Siemano, witam na mojej wyspie. O, zobacz, Alender! Ja pierdolę.
Ale to jest.
Co masz w Enderchest?
I drugi!
Ty też masz!
No nie.
Postaw drugi!
<laughs> Mam też!
Dawaj!
Pozdro, pozdro, pozdro YouTube, pozdro YouTube.
Pozdro, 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 pozdro. Tapujemy, tapujemy! Czyli ty masz 26 dolarów tutaj?
Może ten buduj po prostu. Trzeba te bloki szmaragdowe znaleźć.
Wróć do mnie, jak będziesz miał 1000! Kurwa!
Semka zostaw łapeczkę w góreczkę, subika i napisz komentarz, bardzo dziękuję, pik pik pik.
Po prostu nazwa, no Jezu. To jest castplay, to jest serwer wojen gildii, co ty się spodziewasz, że tam będzie
Fiu.
Jaka tam jest
Cześć, ci
nazwa, tam będzie
wersja? Jaka tam jest wersja?
zaakceptowało czy nie? W
Jaka tam jest wersja?
No 1.16.
załóż.
1.16.
1.16 plus, nie? Wyspa normalna, wyspa premium, wyspa elitarna. Co bierzemy?
Masz premium? Masz premium?
Wyspa.
Albo elitarną? Jaką masz rangę?
Założyłem wyspę elitarną.
No i dobrze.
O.
Teleportacja nastąpi teraz.
Jaką masz rangę?
No najlepszą mam.
Masz youtubera? Masz youtubera?
Po chłop, jak my zamek już mamy.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. My
Ho,
Co, full
wszystko ogarniemy.
ale itemy.
netherite sety?
Poka.
Pierdol, poka.
Co na
Daj live'a.
No
streama sobie wejdę.
No w sumie to.
zobacz, jak mam wyspę, zamek, tu
Fisiowy.
A ty masz live'a na YouTubie, no to zapomniałem.
wieża. Nie, no na TikToku.
Bez kitu, kurwa, nie zamek.
Na TikToku?
O, jaki za miejsko, pokaż skrzynkę.
Na TikToku?
Dobra, zapraszam na moją wyspę.
Tapujemy, tapujemy, tapujemy widzowie, tapujemy.
O! Skarb Enchant na 40.
A brat nasz, o
<laughs> 40.
<laughs>
kurwa,
Akurat na 40, akurat na
50 od razu.
dobry ten 40 level.
40.
A to kurwa dodali.
Dobra, co się robi?
Pokaż skrzynkę.
Jakie tam jest IP? Jakie tam jest IP?
O. Siemano, witam na mojej wyspie. Chce pan pokopać sobie stone'a?
Ile razy ten tekstur pak obrzygany będzie mi się powiela.
Dobra, z Henrykiem nie dogadamy się.
Co?
Hej!
Siemano!
Chłop mi na głowie kurwa siedzi.
O, zobacz, Alender! Ja pierdolę.
Ale to jest.
Co masz w Enderchest?
I drugi!
Ty też masz!
No nie.
Postaw drugi!
<laughs> Mam też!
Dawaj drugi postaw, kurwa.
Pokaż, że mogę wejść na serwer.
No nie mogę, no uprawnienia mi musisz dać.
Jak uprawnienia?
No uprawnienia musisz mi dać. Poproś lidera o uprawnienie.
Ja. Umiejętności wyspy.
Dobra, zaproś mnie. Zaproś mnie, daj mi lidera, ja im ponadaję.
Aloha, aloha.
Macie do wszystkiego.
Alo, Gaki, siemano.
Logaskie.
Siemano.
Oni nie mają Federa, możemy ich wyzywać bez ich wiedzy.
Dobra, zobaczę, co się najlepiej opłaca sprzedawać.
Co to za woro?
Są tylko dwa spawnery, jak coś.
A.
A, Skyu do Federa, a.
Kurczaków i owiec. Tego sobie widzę.
<laughs> Ale woraki.
Okej.
Gaki cię wyzywa na Federze jak coś. A W-Fly?
Nieprawda, to nie, to na żarty.
A, o.
Okej, zobaczymy, Gaki, zobaczymy.
Zobacz, ja game moda sobie włączyłem, zobacz.
No, Don't fly sama, ile znam.
Zobacz.
Report.
Czy ty mam?
Jak coś jest
Jak to
Ja tu
ten...
robi?
tego, tu, bardzo tu miał.
Nie, po plecach ktoś bije.
Idealnie, to ty rób, ja się zajmę generatorami, ok?
Mam dwa staki kobla potrzebujesz może?
Kurwa, piec skraftowałem.
Halo.
Masz 4.
Niech się szybciej regeneruje HP.
Chyba faktycznie. Węgiel, a nie węgiel, albo drewno.
Cyk, zabiłem. Zabiłem tego.
Jaki
Knocknął.
Ty, to zamiast tego, to Gaki możesz tu na razie, jakbyś chciał pokopać to, bo wtedy drop jest.
A. No panie prezesie, proszę oddać nam war PvP.
Możesz ten, po prostu stone'u, nie? Stone'a po prostu.
A jak masz metalowy kilo, to
Bo drop jest, dropik jest.
No nie.
trafi
Dzień dobry, Fisiowy, mój ulubieńcu.
Yeah. Co to się stanęło?
Nie wiem.
No.
No to jak mi wróci.
Witam bardzo serdecznie, wróciłem z wyprawy.
Tu leci. Leci powiedzmy ten, żelazo do ekwipunku od razu?
I co masz? Ta, to nie wypada, mi od razu wleciało.
To dobra, to zobaczymy.
Przynoszę prezenty.
Jakie? Do skrzynki pochowaj tam.
Jakie?
Różnego rodzaju ekwipunek.
Jakbyś miał 7000 dolarów fisiowy, to od razu mógłbyś dać ten kupię spawner wtedy.
Wow.
7000 dolarów? Pff, mówi, czy masz. Gaki, co powiesz o moim uzbrojeniu, które zdobyłem po ciężkich walkach?
Czy to normalnie set premium?
Nie, to jest legendarna skóra legendarnej krowy.
Jo, was. Legendarna skóra legendarnej krowy, nie wierzę.
No ja też nie. <laughs> Odebrałem kita po prostu. Odbierzcie kita.
Aha.
Tam chlebki są i za darmo 15 dolarów. Co ile można odbierać kity?
For free?
For free.
Jak 15 dolarów?
No to chlebki tam są. Znaczy nie no, 11.
Faktycznie.
6 chlebków, 11 dolarów. Co pół godziny.
Zobaczę.
Dobra, szybka matematyka, szybkie obliczenie matematyczne.
Widzisz?
Co pół godziny można kita odbierać, 11 dolarów co pół godziny. Czyli z moich obliczeń ciężkich wynika, że
Tak.
No musimy... Mhm.
w 14 dni będziemy już bardzo bogaci.
Ja tak coś szczerze,
Surowe bloki, surowce, surowce?
Łatwiej zrobić samemu.
Nie.
Fisiowy.
Farma?
Fisiowy, fisiowy.
Jaki?
Bogaci jesteśmy,
A ile byśmy mieli, to byśmy go wyhodowali i byśmy skórę dawali.
Wydaje mi się, że trzeba zabić kogoś.
Tak to bana
Jesteśmy bogaci, to po dolarku leci.
Poziom wyspy to będzie wtedy większa wyspa, nie?
A, czyli
Ktoś bije.
Weź to tutaj.
ty masz 26 dolarów tutaj?
A że ten bot by się roztrzyma?
Mhm.
To trzeba te bloki szmaragdowe stawiać tam.
Wróć do mnie, jak będziesz miał 1000! Kurwa!
No po co ci?
No żeby level ulepszać.
Ej, lawa się!
Na razie to...
Ratunku!
<laughs>
No teraz
Fireman! Fire!
Fire, fire!
Fire!
kurwa, bo wodę ktoś zabrał.
Fire! Fire!
Pomocy, pomocy!
Bo wodę ktoś zabrał, co za...
Ten, ratownik, ratownik! Gdzie jest ratownik?
Dawidek, skop tak gdzieś to kopę.
<laughs> Nie.
Rączki?
No.
Drzewo, drzewo!
Drzewo, drzewo!
Fisiowy, daj ten kilof, co masz.
Drzewo, drzewo!
Drzewo, drzewo, drzewo!
Drzewo, drzewo,
Drzewo, drzewo,
Pierwszy, pierwszy,
drzewo, drzewo,
drzewo, drzewo, drzewo,
pierwszy, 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 pierwszy,
moje,
drzewo, drzewo.
pierwszy, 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 pierwszy.
Morda, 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 kurwa.
moje.
Drzewo, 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 drzewo.
Pierwszy.
Aha, za wyspą wyrosło.
Drzewo, drzewo.
Koniec drzewa.
Fajnie sobie tu drzewo.
<laughs>
A i był jeden drzewo po drzewie.